Oh, yeah, that's not safe.
To nie było bezpieczne.
All right. The trommel stopped shaking.
Sito przestało podskakiwać, sprawdzę dlaczego.
Now I get to go see what's up. Mark, you got copy, Mark.
Mark, słyszysz mnie? Tak, mów.
The belt is broke.
Pękł pas. Pas? Tak.
Yes, yes it is. Hey, Tyler's here. I can tell her.
Tyler przyjechała, powiem jej.
Tyler.
Yes, what's going on?
Co się stało?
All right, the belt on the shaker snapped in half.
Pas sita pękł.
Oh, okay. The breakdown with the belt is bad.
Nie jest dobrze, bo to podstawowy element przesiewacza.
It's basically like one of the key elements of the whole shaker deck. It moves the shaker deck. Without it, we can't sluice. There's just no way around it.
Bez niego nie da się pracować.
Hey, Wayne, we've got a bit of an emergency out here.
Praca w nowym miejscu, Wayne, mamy kłopot. I w obcym kraju. Oznacza, że trzeba wyrobić sobie łańcuch dostaw. Części zamienne są trudno dostępne.
So we got hold of Wayne. He's just getting a replacement belt now.
Wayne ma nowy pas. Na szczęście właściciel maszyny mieszka niemal po sąsiedzku.
All right, Mark.
Just the guy we're looking for. Two new belts.
Tego człowieka szukałem. Dwa pasy.
Hopefully we can remedy kind of the why it came off, because the other belt wasn't super old.
Liczę, że dojdziemy, dlaczego poprzedni spadł, bo nie był zużyty.
So maybe something else is the issue. Let's go take a look at it.
Rzucisz okiem?
Let's do it.
So this belt here drives this shaker, bounces up and down on these springs.
Pas sprawia, że sito podskakuje na sprężynach,
So without that, we can't wash rock.
a bez tego nie możemy przesiewać surowca.
That's where it got cut right there.
Tu doszło do przecięcia.
We might be able to turn it sideways here.
To idzie tutaj.
Down. Oh, jeez. There you go.
Proszę.
Okay, I'll see it. Get it.
Właź.
One more.
Get it. Right there.
Udało się.
Yeah.
So you're saying it's running up against this lip?
Nie powinno być obejmy?
Kind of feel that crown in it.
Między tym a tym końcem.
Was there any play?
There's a quarter inch between this end and this end. So like,
Oh, yeah. Oh, that doesn't, that looks like that bearing is bad on that side.
Chyba nawaliło łożysko.
it's seized up, yeah.
Zapiekło się.
Yeah, that doesn't look so good.
Kiepsko to wygląda.
It's just right on the shaft.
That's making this belt want to walk up on this lip, which is making this belt roll off.
To dlatego pas ociera o kryzę i w końcu spada.
And so getting that aligned straight where there's no play allows it to just keep it perfectly aligned.
Obejma sprawiała, że wszystko było dopasowane.
Can you just take a bungee and just pull it
Spróbuj naciągnąć linkę.
Yeah.
over like that?
Yeah, I'll throw a bungee on it and see what we can come up with here.
Może to coś da.
Rolka napięciowa paska się obluzowała i dlatego ociera on o kryzę koła. Tarcie sprawiło, że pas pękł. Mark chce naciągnąć go linką, ustawiając koło we właściwej pozycji i chroniąc pas przed kolejnym uszkodzeniem.
So our tensioner is just kind of bouncing in there and it's flopping around.
Koło podskakuje, dlatego chcę je ustabilizować.
So this just adds a little more tension to it to stabilize it.
Założę linkę lub dwie i będzie dobrze.
That goes around there. And put one more on like this and we're good. So we grew up on a homestead without hardware stores, so pretty much whatever you could find or make is what you used to fix things.
Dorastałem w domu, z którego było daleko do sklepu, więc wykorzystywaliśmy wszystko, co się trafiło.
So you like learn to make things out of like bubble gum and mushrooms.
Jeśli się trzymało na gumę do żucia i słowo honoru, było dobrze.
Where you at, Jared? You want to fire this up again?
Jared, włączaj. Robi się.
Let's get to sluicing.
Wracamy do płukania. Przestój trwał 4 godziny i pomysłowość Marka pomogła w naprawie.
Mark is extremely resourceful.
To zdolny człowiek, dlatego przerwa nie trwała długo i wróciliśmy do pracy.
Wasn't too much downtime. And we're back in action.
Tyler's nice and organized, and Mark's a good foreman.
Tyler jest zorganizowana, a Mark to dobry brygadzista.
He's motivated, so I think we're gonna get along.
Dogadają się. Przesiewacz działa pełną parą i Parker jest o krok bliżej do zważenia urobku z Alaski.